Witam, witam wszystkich w pierwszym bodajże odcinku z TDM, pomijając live'y, e, na którym pokażę wam mojego powa z eventu demo związanego z FNAFem. Zapraszam.
Dzień dobry, zapraszam serdecznie na otwarcie.
O mój Boże!
Zapraszamy, zapraszamy.
Witamy, witamy, zapraszamy.
Oh no way!
Zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszam, yo! No way!
O kurde, otwarcie FNAF.
Można ze zwierzętami?
E, Bez, prosimy bez zwierząt może, ale to...
No way!
Dobra, Vex, musisz wyjść.
Zapraszamy, zapraszamy. Bez zwierząt, e, bez zwierząt przypadkiem.
Czyli
Ale nie, nie, nie,
Nic, nic.
chwila, chwila,
spokojnie,
To wychowamy
Czyli
spokojnie.
zwierzęta.
redaktora nie wpuścicie? Redaktora nie wpuścicie?
Nie no, zapraszamy, zapraszamy, chodź, chodź, nie. Emi. Chodź, chodź, chodź.
E, piesek, proszę wyjść.
Jednego kota wpuściliście, redaktora nie chcieliście? Jak tak możecie?
E, Państwo też tutaj? No. O, zapraszamy.
Tak.
Proszę bardzo.
Zapraszamy, zapraszamy. Możecie się ugościć, zapraszamy, ustawić
Ale chodź razem.
Dobra.
mamy
Chodź, chodź.
Okej, okej.
stoliczki.
Dobra.
Chodź.
Jest torcik tutaj dla nas. Weselny.
Siądźcie sobie gdzie wolicie.
O, zajeb...
Yo!
Idę z wami.
O.
Dokładnie, miejsc, miejsc nie brakuje, chyba, chyba nie brakuje.
Zapraszamy, zapraszamy.
O.
Czekaj, tutaj, tu.
Nie, nie brakuje miejsc, spokojnie.
Tak.
Czemu tak
Miejsca
Tutaj jest jeszcze
daleko?
są.
chyba Zeus.
Miejsca są.
Zeus, możesz sobie tutaj usiąść, tutaj z Endry, jeżeli chcesz.
Niezręcznie tak.
Cześć, cześć.
Mówisz jak najbardziej.
O, idę.
Dobrze, to
Siema, siema.
Mm.
może zacznę. O, tu macie proszę
O nie.
Ja, ja, ja
bardzo,
Cześć, Filipa.
wolę tutaj,
to jest dla
Cześć.
ja wolę tutaj.
ciebie.
Cześć.
O, tutaj macie o,
Nie, nie.
Jeżeli
menu, menu dla was, proszę bardzo, tutaj macie nawet dwa w sumie.
Nie.
Widzę tutaj
Yo.
Uuu.
trzy osoby.
Pewnie proszę siadać.
O kurczę, ale fajne.
Witam, witam.
Ja już wiem co chcę.
Mm, witam, witam, to
A witam.
Witam.
proszę bardzo, menu, czy się nim
Witam, witam.
Na głos, bo ja nie umiem
podzielić przy okazji, w razie czego,
Napoje
czytać.
coś to przejrzycie.
bezalkoholowe. A ja chcę alkohol.
E, dla was tak samo, proszę bardzo.
Pokaż tam menu, co tam jest?
Dziękujemy.
Hmm, menu restauracji. Dania główne.
Ekstra. Dziękować, dziękować, dziękować.
Grillowane oscypek, pieczony łosoś, zupa grzybowa, zupa ziemniaczana,
500 widok. 500 cigarette.
A co tam jest?
Czy możesz mi
zupa
Czemu tam to nie działa?
przeczytać?
Steve'a?
Co?
Dobra, jednak wróć, bo
Dobra, chłopaki, co zamawiacie?
Osty!
ja jeszcze nie wiem, co można zamówić. Muszę...
E, Weź coś też pokaż
Dobra, czekaj, muszę pomyśleć.
Na spokojnie sobie tam
sobie.
Ja chcę...
ten, możecie sobie przeglądać wszystko.
Przeczytaj, przeczytaj Filipowi.
Kelner, kelner.
Okej, jest dania główne.
Weź coś pokaż.
Grillowany
Mam mały
Słucham, słucham, tak?
oscypek,
protest. Czemu w
Mhm.
pieczony łosoś,
menu jest napisane zupa z Steve'a?
Słuchaj.
Okej.
zupa grzybowa, zupa ziemniaczana,
Dobrze, dobrze.
Michał, masz dwie książki.
potem masz napoje
Mhm.
Mam dwie książki, a z-
bezalkoholowe, gorąca czekolada i napoje alkoholowe.
Tak.
Widzę, że Bia się nie boi, skoro
Piwo, wino i
Dobrze.
Zupa z Steve'a,
usiadła obok
miód pitny.
poproszę zupę ze Steve'a.
miejsca z Foxy.
Mhm. Dobrze, i to jest dla całego stolika, tak?
A co mi Foxy?
Tak.
Czy to jest tylko dla ciebie? <laughs> Tak, dobra.
Tak, tylko dla mnie zupa z Steve'a.
Tylko...
E, Ja chyba wezmę sam,
Dla Steve'a.
Dobrze, dobrze.
samo piwo.
Samo piwo.
Bo to macie w menu, tak?
Yo! Ej!
Tutaj
No tak.
Każde,
Odchudzasz się.
Wybierz.
każde menu, każde menu jest w teorii indywidualne, bo ma inne, inne pozycje.
Dobrze, to wszystko dobrze. E, czy tu już są jakieś te zamówienia?
Kelner, kelner.
Gdzie, co, gdzie? Tu?
Dobra.
O.
Tutaj, czerwone.
Tutaj.
E. Halo, dobra, halo, halo.
Czerwone? Chwila, moment, już, już, już.
Co się dzieje?
Coś mamy jakieś zamówienia? Halo?
E, miód pitny.
My poprosimy gorącą czekoladę.
Ja również poproszę gorącą czekoladę.
Wex, Wex, Wex.
To to pani.
Widziałeś to?
Mhm.
Co? Co się stało?
Miód pitny.
Tam było dziecko.
Jakie dziecko?
E, jakieś zamówienia tutaj będą, czy?
Tak, tak, tak. Gorąca czekolada dla mnie pewnie.
Mam łazi, korny!
Tak, tak.
A Michał chciał chyba piwo.
Łazu!
Okej.
Miód pitny.
Dobrze, dobrze.
Kelnerze.
Chryste, panie.
Tak, już tam idę, moment.
Ej, kelner!
Seniorita,
O.
Zeus, idź stąd.
seniorita!
Dziękuję, dobra.
Seniorita, mi favor.
Idź stąd.
Czego?
I co?
O!
Panie
Dzień dobry, tutaj mamy urodzinki ogólnie, znaczy ten, e, wesele, wesele mamy z INGW.
O.
E,
Wait a, fuck, wait a freaking minute. Słychać mnie w ogóle?
Moje ciasto!
Ja może zacznę.
Słychać mnie w ogóle?
Moje ciasto urodzinowe!
Nowego ciasta nie mamy.
e, żądamy zamówienia nowego ciasta.
Dla mnie samo piwko.
Weselnego.
E, Z ciastem może być problem.
Ja, proszę pana, mogę zamówić?
Było tylko jedno.
Aha.
Mogę zamówić?
Mów pierwszy.
No, pewnie słucham.
Poproszę y, grillowany oscypek i dwie gorące czekolady.
Pewnie, pewnie.
Po co ci coś gorącego, ja sam jesteś gorący. No. E, ja poproszę ogólnie zupę ziemniaczaną, bo lubię takie zupy ziemniaczane.
Bo lubię czekoladę.
Zależy, jakie przyprawy są w tej zupie ziemniaczanej, bo nie wiem.
Mhm.
Bo nie wiem, czy ja mogę jeść, bo mogą być jakieś takie, wiesz.
I ziemniaki.
A, same ziemniaki, no to może być.
No tam z, z, sam, no, głównie, głównie, tam jakieś warzywka.
Y, Poproszę jeszcze piwo, wino, miód pitny i to wszystko na mój rachunek.
Dobrze, dobrze. A tu Filip coś podać?
A, a ja nie znam menu, więc samo piwo po prostu
Co tam? O! Dzień dobry!
A, a to mogę się, to masz ten, masz w sumie, możesz
poproszę.
Dzień dobry,
Pan, pan
sobie sam pójdę po to ciasto.
dzień dobry.
chce, żebym tutaj wszedł? A tutaj jest...
Nie
Zapraszam,
A tutaj jest dla pracowników.
będzie lepsze.
zapraszam, zapraszam.
Tak?
Chodź, chodź.
Możesz się odsunąć, proszę? Nie całuj mnie.
Zrobimy specjalną imprezę dla ciebie.
Jestem nieletni.
Chodź, chodź.
O! A że prywatną taką?
Zostaw mnie, jestem nieletni.
Chodź, chodź. Tak, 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 tak. Chodź, stań tutaj, stań.
Czyżby Zeus chciałby dorwać Ingę?
Co, po, po co ci ten mieczyk?
E, poproszę o kelnera.
Czuję się niekomfortowo.
Czy jest tu może kelner?
Czyli... Czyli tak.
Opa, jestem, jestem, witam, witam. E, tutaj były, chwila, tu były czekolady, tak?
O, ja...
Gorące, moment. E, a, moment.
Dwie gorące czekolady i gorący oscypek. To
Już, już. E, o, czekaj, to oscypki już tutaj mam, proszę bardzo.
Ej, gdzie zniknął Vex? Ty grają w końcu!
Proszę bardzo, oscypek dla pana. Jeszcze przyjdę tylko po czekolady.
Grają w końcu.
Dziękuję.
Tylko ja czuję się nieswojo?
A co ze mną?
Czy tylko mi się wydaje, że Vex nagle zniknął?
Coś tu...
Czuję się jak w Simsach.
Coś tu się dzieje nie tak.
O, tutaj dla pana dwie czekolady gorące.
O, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, proszę usiąść, proszę usiąść, proszę.
Okej.
Poważnie ważniejsze.
E, witam.
A, spoko, spoko.
Tutaj jakie były zamówienia? Jeszcze raz można przypomnieć, bo...
Gorąca czekolada razy
Dzień dobry.
O, gorąca czekolada.
ileś tam.
Tak, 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 zapraszam,
Yy,
Razy dwa albo razy, razy trzy, bo dla Emi.
zapraszam. Już panią zaprowadzę.
razy trzy, dobrze, to tak.
Zapraszam.
I dla mnie piwo było?
Tutaj raz, dwa, trzy, proszę bardzo. I pan chciał piwo, tak?
Tak, tak, tak.
E, proszę bardzo, tutaj.
Miód, znaczy, tak, tak.
O.
Michał, masz, masz moją czekoladę.
Jeszcze jakiś miód pitny, tak? Czy...
Mam swoją czekoladę. Co?
Proszę bardzo.
A, miód pitny dla pana tutaj był, czy...
Eee, nie, ja po prostu mówiłem, że chciałem miód pitny, ale po prostu było, coś się zjebało z mikrofonem.
A, rozumiem, rozumiem. Okej, no dobra.
Więc jest dobrze, jest dobrze, dziękuję.
Dobrze, dobrze. No to tam smacznego życzę.
Jak tam Filip, coś już wybrałeś sobie?
Y, gorącą czekoladę i oscypek poproszę.
Dobrze, oscypkę mówicie już nawet teraz, bo akurat przy sobie mam. I już ci skoczę po czekoladę, o ile nam jeszcze jakaś została.
Wszystkie animatroniki już są na scenie.
Jeśli nie, to zaraz ci coś innego może przyniosę.
Spokojnie, ja go zaprowadzę, ja go zaprowadzę. Chodź Filip, chodź Filip, odbierzesz, odbierzesz sobie.
Ojej, pan króliczek.
Wszystkie animatroniki już są.
Ale no mogę tu wejść?
Tak, oczywiście, że tak.
E, Pewnie idź tam, jeśli no tak, tak, dobra, może tak być,
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Dobrze.
no.
Zapraszam. Ja tylko zamknę za nami. Chodź za mną, po, pokażę ci tą gorącą czekoladę, dam ci ją. Lubisz jakąś słodszą, taką gorzką bardziej, co?
Gdzie oni zaprowadzili Filipa?
Y, bardziej lubię słodkie.
Tak? Ja też bardzo lubię słodką, ale krew.
Jak tam, Ingrid, pewnie jeszcze niczego nie potrzebujesz jeszcze? Czy wszystko masz?
Czy mogę zamówić jeszcze jedną czekoladę, jakby był jakiś torcik, bo miałem torcik i mi...
E, Właśnie czekolady nam właśnie zabrakło.
Wie pan.
Natomiast mam
Mhm.
Nie ma tortu.
jeszcze, mam jeszcze pani natomiast e, zupy ziemniaczane, mam również pieczonego łososia, zupę grzybową tak samo.
O, mogę...
To może zupkę, może zupkę ziemniaczaną.
A? Tak, poproszę zup, zupkę ziemniaczaną.
Dobrze, to już pędzę.
Ale po co on wszedł, skoro pisze, że nie działa?
Marchewka idealna dla ciebie. Taka zdrowa.
To się dzieje coraz, coraz dziwniejsze.
Uuu, Zeusik! Widzę, że tutaj taki...
O, witam, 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 tutaj
Chodź, chodź za mną, chodź za mną. By tam mówiłem, możesz panie...
Ja już, Demo, wait a minute, stój, właśnie mieliśmy z tobą, poroz- właśnie mieliśmy z tobą porozmawiać.
O, super, super.
O!
E, Toalety, proszę skorzystać do tej, do tej wody, dobrze?
Chyba powinienem przestać palić.
Czy ty chcesz, czy ty chcesz powiedzieć, że to jest...
Widzę rzeczy.
E, Tak, niestety nie mamy profesjonalnej toalety.
Wow, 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 ja definitywnie widzę rzeczy.
Okej, to dzięki, dobrze. To ja jeszcze tego.
Można zawsze...
Chcieliśmy, chcieliśmy tobie, chcieliśmy ogólnie tobie podziękować za zaproszenie do tej świetnej restauracji.
E, Tutaj ja tutaj do góry prosił, bo...
Y, Nie ma za co, nie ma za co, nie ma za co. Y, Mam nadzieję, że się podobało. Podobało się?
Bardzo, bardzo się mi podobało tutaj, bardzo mi się podobało. E, tylko mam takie pytanie, tylko mam takie pytanie,
Ba- Bardzo się cieszę.
Biegnę.
gdzie jest Vex? Bo wiem, że on wychodził, nie wiem, on wychodził z restauracji, bo chyba nie ma
E, tak, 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 tak.
O, wow.
Jest, wychodził, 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 wiesz? On e, musiał wyjść wcześniej, musiał wyjść wcześniej.
Wow.
A,
Ale
To, to nie powinno
rozumiem.
jestem na haju.
się pojawić chodzić.
Nie ma się co stresować.
Mm.
Okej, dobrze, dobrze.
Chyba się
Tak,
Proszę mi Mayday nie grzebać w
żygam.
tak się, tak, tak się, tak się trochę dziwnie śmiejesz patrząc na Mayday.
rzeczach, dobrze? E, nie, ja, ja po prostu bardzo się cieszę.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Słuchaj,
A,
Przepraszam, muszę przejść, bo za
Dobrze.
no dobra.
chwilę zwymiotuję.
E, Mayday wychodzimy z kibla.
Dobrze.
Czy ja wariuję?
E, proszę, proszę, proszę iść do góry, proszę iść do góry, proszę iść do góry, dobrze?
Wiecie co, my będziemy... Właśnie będziemy powoli zamykać, więc tu proszę do góry wszystkich.
E, proszę iść do góry, proszę iść do góry. E, be- będziemy powoli zamykać, proszę iść do góry, dobrze?
Tutaj prosiłbym, prosiłbym za mną tutaj.
Dobrze, pójdziemy zaraz.
O.
Zapraszam, zapraszam.
Się ukrywać po kątach. Zbadamy to miejsce w nocy.
Dobrze.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
O, witam. Yy, akurat będziemy
Panie NGW, e, e,
Już,
zamykać
zapraszam, zapraszam.
już, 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 spokojnie.
powoli, właśnie tak się złożyło, że
Jest mi się, trochę mi się tylko kręci w głowie.
że akurat powoli zamykamy.
Spokojnie, proszę pana.
Pomóc ci jakoś wyjść?
No, wiesz, troszeczkę, o, dziękuję panu bardzo.
Może ja tutaj pomogę, o, chodź.
Wróciłem.
Troszkę mi się kręci w głowie, wie pan.
Rozumiem, no co za dużo to niezdrowo, wiadomo.
O,
Patrz tu, patrz tu.
Chodź tu, patrz tu!
dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Widzisz to?
Dziękuję za przybycie.
Ja dzie- dziękuję, dziękuję za jedzenie.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Jeszcze jedną rzecz.
Do, widze- do widzenia.
Do widzenia.
Odkryliśmy jeszcze jedną rzecz. Chodź, chodź, chodź.
Czy wszyscy już wyszli?
Hmm.
Wiecie, że, wiecie, że wczoraj tutaj mi córkę topili?
I patrz, upatrz tu, co się dzieje.
Wiem, wiem.
Chodź tu. Tak.
Ej, wystraszyliście też diet, czy nie?
E,
Okej, to chyba już, chyba już wszyscy poszli.
Też diet straszyliście, czy nie?
słyszę głosy, tak ma być?
Demo, jesteś tu?
Słyszę śmiech. E, chodźmy stąd. Ja wiem, co to jest za mapa. Znam tą mapę, ale... E,
A.
a!
Kto się tam topił?
Dziwu?
Halo, co?
Chodźcie, schowajmy się...
Dobra, ale wczoraj, bo wczoraj, bo wczoraj tutaj przyszedł honorowo i tego.
Schowajmy się u ochroniarza. To będzie bezpieczne miejsce.
Dobra, wczoraj.
Co się dzieje?
E, cho- chodź, chodźmy wrócić.
Co?
Trzeba wrócić, może ktoś potrzebować pomocy.
Co, co, co się dzieje?
Biegiem.
Co?
Już widzę, idę, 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 proszę.
Biją go! Biją go! Weź sobie wjazd tutaj na górę. Sobie na górę spojrzeć. Biją go!
Mi się wydaje, że go chyba udusiły.
Co to za dziwne dźwięki?
Chyba go udusiły.
Ty go uderzyłeś?
Udusiły go. Zobacz.
Aha.
Wyłaź z domu.
No. Berek. A. No.
I w tym momencie powinny wszystkie upaść. Animatroniki.
Tak? Hmm. Podajcie.
Za- Zapraszam do wyjścia.
I... E,
Co tu się stało? Co? Czemu, czemu animatroniki dusiły
F- Faga, chodź, czy chcesz z nami porozmawiać i nam opowiedzieć o tej...
gościa w...
Czemu goni mnie ta kaczka?
Pa.
Zapraszam do wyjścia.
A, kaczka mnie goni, pa.
Nie, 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 do jakiego wyjścia? Nie, Faga, opowiedz nam, co tu się właśnie wydarzyło, czego my byliśmy świadkami.
Właśnie, właśnie, jakieś dziwne dźwięki.
Ja...
Cza- U, u
Nie wiem, ja
Gdzie, gdzie jest...
mnie, y, u mnie się wszyscy
naprawdę...
Gdzie są
domagają wyjaśnienia.
Nie wiem.
wszyscy gracze?
Tak, Dia też dopada schizofrenia, to prawda.
Ja tylko miałem być kelnerem, więc nie wiem.
Wczoraj Antinia, dzisiaj Dia. Co?
Gdzie jest demo i czemu cały czas się na mnie patrzy jakaś kaczka i znika?
Hmm.
Well, to jest dobre pytanie. Natomiast ja nic, ja naprawdę nic nie wiem.
Eee, to po prostu jest, słuchaj, znikająca kaczka to jest po prostu już schizofrenia. Antinia wczoraj miała to samo.
Nie!
Ale, ale ja też ją widzę, ja też ją widzę, więc to nie może być grupowa schizofrenia.
Nie, ja, ja wiem... Ja wiem, co widziałam. Ja wiem, co widziałam.
Co widziałaś?
Nie mówię, żebyś tego widziała.
Ja nie, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Ta sprawa... Jibu, ta sprawa jest coraz bardziej... Coraz bardziej poplątana!
Oh no.
To był demo.
Stąd, stąd nie ma wyjścia.
Czemu ja słyszę to zło śmiejące się w tle?
Spokojnie, to tylko kaczka za rogiem.
Michał, o co tu chodzi? Ja nigdy w FNAFa nie grałam.
E, byliśmy zresztą świadkami eventu zwanego Springlock Failure. I to właśnie, sko- i to właśnie stało się Demowi. Demo został zabity przez kostium.
Oho.
Tak.
Mm, Biedni, patu, patu. Ale fajny ten kostium, podoba mi się. A i łapki mu machają. Dzień dobry.
O, ale beka.
Kurde. Najgorzej.
Dzień dobry, dzień dobry.
To działa.
Co, co tu się dzieje?
O.
E, Vex?
Vex?
Tak?
Gdzie ty byłeś?
Byłem w toalecie cały czas przecież.
Czy ty nie powinieneś być...
Ale toaleta jest tam.
Jest ta beczka.
Toaleta...
Bo ja przyszedłem drugą stroną.
A ty wyszedłeś stąd!
Tędy jest przejście do toalety.
Podejrzany.
No?
E...
Co, co się wydarzyło?
Gdzie?
To się jakieś otwarcie, bo się trochę spóźniłem.
No zobacz, no patrz. Tutaj
Czekaj, czekaj.
Ale...
E...
No.
i tutaj.
Nightmare of off camera, e, pokiwaj mi tylko głową, mam cię uciszonego.
Ale to jest kib... Ale to, to jest kuchnia.
Leci dalej muzyka, czy już nie?
A, to...
Czy
Pokiwaj głową tak.
Ojejku.
ty, czy ty, czy ty sikałeś do zlewu?
Okej, czyli mogę włączyć dź- dźwięki, mogę ciebie odciszyć.
Przepraszam.
I tak, tak.
Vex, dalej jesteś na jeb...
Super.
A skoro o tym mowa...
Czy mi się
Demo?
Ty, bo wstał.
wydaje, czy ten animatronik się ruszył?
Skubaniec. E, ja nie chcę być tak blisko.
Y...
Co tu robi moja atrapa głowy?
Poczekajcie, poczekajcie, prób, próbny rzut, rzut kartoflem.
Panowie, panowie i panie. Podniósł, podniósł. Dobra, e, myślę, że pani i panowie spialamy.
Ryb, rybkę?
Tak, tak samo myślę.
Potwierdzam.
Na, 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 na,
Uciekam.
Na razie, spierdalamy stąd.
na, na, na.
A mnie nie będzie żaden animatronik ustawiać.
O, ten animatronik żyje!
On ma nóż.
Ten
Chwila, muszę, chwila, muszę.
Idzie na
animatronik żyje!
On ma nóż.
solo z nim, nie? Idzie na solo z nim.
On ma nóż, on ma nóż.
Jednak?
Daj mi tu. Uuu. Ja to było głupie.
Jest bezpiecznie? Czy nie?
Uwaga, on ma nóż, on ma nóż, trzeba uważać.
Z niego będzie woda.
Pan ma nóż?
Może go zamknąć.
Głupie.
Już nie wyjdzie.
Mamy anima...
Siedzi!
Mamy animatronika w klatce.
Czy wy go zamknęliście? Czy wy go zamknęliście?
Da się przejść dookoła, bo i
Mamy animatronika.
Tak.
Chodźcie, ja wiem gdzie uciekać, chodźcie, chodźcie.
No, no.
Jezus Maria.
Jiwu, prowadź.
The Bite of 87?
O nie, o nie, o nie.
Gdzie to jest?
A!
Gdzie my jesteśmy?
I zgubiłam się.
O nie!
O!
Jak?
O tak.
Eee,
Lol.
Ale to wiem.
to nie była chyba dobra ścieżka.
Jak?
To nie ma dobra ścieżka.
E, To chyba się wracamy na górę. E, Do widzenia.
No bo co ty zrobiłeś, demo?
Czym, czym ty jesteś?
Nie, to jest zamknięte!
Ej, my jesteśmy zamknięci tutaj, jesteśmy zamknięci.
To było kiedyś demo?
U uciekajcie stąd, uciekajcie stąd, uciekaj, już.
Spialamy!
A nie tam!
Czekaj!
Demo?
Ej, ale wiecie, że wyjście jest tu.
To Co ty zrobiłeś, demo?
Nie.
Fagasy został na dole.
Bloopers.
Nie!
Fagasy został zatrzymać.
Faga, trzeba po fagę wrócić.
On, on zatrzymał.
Fagasy został. Za...
Dobra, dobra, kupiłem trochę czasu,
On poszedł.
On zatrzymał naszego wroga.
kupiłem trochę czasu.
On kupił nam czas.
Faga,
Uciekajcie!
Kupiłem czas, kupiłem czas, kupiłem czas, kupiłem czas, uciekamy.
żyjesz? Dobra, idziemy.
O, dobra. Dałeś mu ziemniaka, czy co, że kupisz czasu?
Tędy ewakuacja, tędy ewakuacja.
Ewakuujemy się, wszyscy.
Idź, idźcie pierwsi, idźcie pierwsi. Wszyscy poszli do góry?
Chyba tak.
Michał, wszyscy wychodzić, Michał, wychodź, wychodź, Michał.
Wszyscy ewakuujemy się.
Wychodzę, wychodzę spokojnie.
Dia.
Też wychodź.
Wszyscy ewakuujemy się.
Dia, wychodź. Michał, ty trzeci.
Mayday.
Wyłaź, no dobra, zamknij za mną.
Kiedy dostanę moje zamówienie?
Jimu został na dole!
Zamówienia? Co zamawiałeś?
Nie!
Zamówiłem piwo i e, zupę ziemniaczaną.
Co?
Cześć, Kapi.
Twoje zamówienie?
Jimu?
O.
Trzymaj.
O!
I od razu.
Ma ktoś piwo właśnie?
Eee.
Jak się...
Zapomniałem odłożyć.
Nie, nie!
Dzień dobry, ktoś coś zamawiał?
Zamykam.
Hmm.
Piwo było zamawiane, ty.
Good ending!
Mhm.
Yo!
Dzień dobry, ktoś coś zamawia.
Good ending.